Wczoraj, późnym wieczorem już wróciliśmy do hotelu i właśnie była o nim mowa przed chwilą, Sylwia wspomniała, Rafał jeszcze mówi, chodź na chwilkę ze mną, tak? I z jednym teamem właśnie się spotkaliśmy i siedzieliśmy do wczesnych godzin. I wczoraj właśnie bardzo dużo było mowy właśnie, to był dosyć świeży zespół, bardzo duży i była mowa i zeszło na to, że wszyscy tutaj są ze względu na... Na co? Ta osoba, co krzyknęła, była wczoraj. Tak, ale, ale i, i, i tak jest, i każdy to potwierdzi, tak? Jesteśmy tutaj, wiadomo, produkt mamy niesamowity, plan mamy bardziej niż atrakcyjny, ale jesteśmy tutaj dla relacji, tak? Bo dzięki tym relacjom jesteśmy w stanie osiągać więcej, osiągać to wspólnie po prostu, ale przede wszystkim jesteśmy w stanie wzrastać. I to, co powiedziała Sylwia, wiele osób nie mogło być na wczorajszej kolacji, ale to jest właśnie ta kultura Riway, tak? Riway organizuje tyle tych eventów, między innymi po to, żeby inwestować w relacje, tak? I niesamowita wdzięczność dla wszystkich, którzy przyjechali do Pragi, żeby budować te relacje i wspierać też liderów, tak? Którzy ciężko pracują, żeby wspierać te zespoły na samym dole. Także dajcie sobie ogromne brawa. I to, co Sylwia powiedziała, tak? Ja pamiętam te, jeżeli gdziekolwiek wydarzenie było, ja myślę, że wszystkie osoby z pierwszego rzędu zwłaszcza potwierdzą i te zaraz trochę dalej, jeżeli gdzieś nie mogliśmy wejść, to po prostu i tak tam byliśmy, tak? Żeby być blisko źródła, żeby być blisko energii, żeby być blisko Davida, blisko Jadena, bliżej firmy i żeby czerpać tą inspirację, czerpać tą wiedzę. I wczoraj nie tylko niektórym z was było niewygodnie, tak? Bo Team Elite też wczoraj było bardzo niewygodnie, bo przyjechało bardzo dużo osób, które wiedziały, yy, nie wiedziały, czy wejdą, tak? A niektóre przyleciały ze Stanów Zjednoczonych. Gdzie jest Jola? Dajmy ogromne brawa. Zobaczmy, jakie to jest zaangażowanie. Ktoś przyleciał ze Stanów Zjednoczonych, żeby pobyć z zespołem, wziąć tej wiedzy, inspiracji, żeby zabrać do Stanów, nie mając pewności po prostu, czy wejdzie na wydarzenie. I kiedy wszyscy liderzy brali bilety dla swoich zespołów, tych biletów było niewystarczająco. I wszyscy, zwłaszcza z pierwszego rzędu, mieli ogromny stres. I fajnie mówi doktor Lim. Ja też testowałem siebie wczoraj. Co zrobić z Kenem, chociaż to wiedziałem, że to nie jest jego wina. Ken robił wszystko, co mógł, tak? I my wiemy, że polski zespół wczoraj dostał najwięcej wejść na to wydarzenie. Także dajmy ogromne brawa dla B.
Także to jest biznes też, duży biznes, tak? I na tym wydarzeniu wczorajszym to była cała Europa i wszyscy chcieli dla swojego zespołu zabrać jak najwięcej ilości osób i to jest jak najbardziej normalne, zgadza się? Ale co chwila Ken gdzieś organizował dwie wejściówki, trzy wejściówki, przeorganizowali cały dzień salę i naprawdę wczoraj bardzo się wzmocniłem i myślę, że nie tylko pierwszy rząd, tak, ale wiele osób się bardzo wzmocniło wczoraj, ale też o to chodzi w Riway, tak? I ja pamiętam, w Nowej Zelandii o tym mówił y, doktor Lim i dzisiaj na spotkaniu dzisiaj rano też o tym mówił doktor Lim. O tym, że najważniejsze jest nastawienie, tak? Bo wiemy, co mamy w ręku, wiemy, jaką mamy możliwość, ale to nastawienie jest kluczowe, bo na co tak naprawdę mamy wpływ? Mamy wpływ na rynek, na politykę, na klientów, na partnerów. Na co mamy wpływ? Tylko na siebie. I doktor Lim bardzo często to powtarza, że są dwa rodzaje ludzi. Pierwszy rodzaj ludzi to są osoby, które wszędzie szukają rozwiązania, wszędzie szukają sposobności, wszędzie szukają, yy, nawet jeżeli nie da się czegoś rozwiązać, tak, to szukają, dzięki, szukają wzrostu, żeby, żeby, żeby urosnąć i po prostu rozwiązać to, tą sytuację. I jest drugi rodzaj osób, osoby, które wszędzie widzą problem, tak. Ja wiem, że tutaj takich osób nie ma, ale chodzi o to, chodzi o to, żebyśmy się otaczali takimi osobami, zwłaszcza tymi jedynkami, a przede wszystkim osobami, które szukają rozwiązań, które są pozytywne i ja wiem, że jest ich mniej, ale to nastawienie jest, jest kluczowe, także mm, to było niesamowite, że wiele osób do godziny osiemnastej wczoraj miało tą wytrwałość w tym upale mm, i zaufanie, tak, że po prostu, yy, a dla wierzącego wszystko jest możliwe, także dajmy jeszcze raz ogromne brawa tym, którzy weszli wczoraj w ostatniej chwili. Ja dzisiaj głównym mówcą nie jestem, natomiast skrócę, ale o wczorajszym dniu muszę trochę powiedzieć, bo wczoraj mm, chyba pierwszy raz siedziałem z przodu, nikt mnie nie zasłaniał. Powiem wam, że to jest bardzo przyjemne uczucie. Natomiast yy, niedawno siedziałem z tyłu, przy, przy toaletach. Tak jak dzisiaj wiele osób siedzi przy toaletach. I to, co, to, o czym będzie dzisiaj, to, czego wczoraj urodziny Europy były początkiem, kolejne sześć miesięcy mogą spowodować, że bardzo wiele osób, które siedzą gdzieś z tyłu, a nawet wszyscy mogą być z przodu, bo ten pierwszy rząd możemy zrobić bardzo długi.
Bo na wydarzeniach takich, jak jesteśmy w Azji, tam jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy ludzi, te pierwsze rzędy są bardzo długie i jesteśmy w stanie spowodować to w Europie. Natomiast wczorajszy dzień, to co Sylwia powiedziała, jak cztery lata, od czterech lat w Riway jestem bardzo często wzruszony, jestem poruszony, ja nie miałem tego przed Riway, tak? Ja robiłem swoje, ja byłem taki, Irek mówi twardziel, tak? Trochę inaczej to określa, ale, yy, ale byłem taki, no, taki byłem niewzruszony, o, może w ten sposób, tak? Natomiast w Riwayu, odkąd, odkąd jestem w Riway przez cztery lata, różne wydarzenia, różne sposobności i tych momentów mam bardzo dużo. I ja ostatnio rozmawiałem z jedną z partnerek w Warszawie i też wczoraj z nią o tym rozmawiałem. Ja myślałem, że się do tego przyzwyczaję, że to takie chwilowe, że to minie, tak? Natomiast to nie mija, tego jest coraz więcej. Jestem za to bardzo wdzięczny, ale to jest takie uczucie, którego nigdy nie miałem, tak? A zwłaszcza wczoraj ono było tak potężne, była taka wdzięczność, taka duma po prostu i wszyscy chyba to wczoraj poczuli, że polski zespół wczoraj był najliczniejszy i był najbardziej zorganizowany. Także jeszcze raz dajmy sobie ogromne brawa. Był ktoś za granicą? Wczoraj też o tym rozmawialiśmy z tym teamem wieczorem. W pracy. W pracy. Wiele osób. A znacie ludzi, którzy są za granicą? Trzymajcie, trzymajcie proszę. Bo nie wszyscy jeszcze. A czy znacie kogoś, kto zna kogoś, kto zna ludzi za granicą? Czyli zobaczcie, znamy ludzi na całym świecie, tak? I ja byłem w Anglii, byłem jedenaście lat. Mm. Nie czułem się tam dobrze, tak? Byłem tam tylko ze względu na pieniądze. Czułem się gorszy, czułem się, że nie mam pieniędzy, że jestem z Polski. I to były jakieś programy takie, wiecie, nie moje. I bardzo ambitnie, ale realizowałem swoje, osiągałem cele i, i znam bardzo wielu ludzi, którzy są za granicą. Chcieliby wrócić, chcieliby mieszkać w Polsce, natomiast y, możliwości na rynku za wiele nie ma. Zgodzicie się ze mną? Także mając tą informację, mając tą platformę, mając takie środowisko i mając przede wszystkim siebie, bo jestem dumny z tego, że jestem Polakiem i wiem, że Polacy są ambitni, są niesamowici po prostu i jesteśmy w stanie, to co powiedziałem wczoraj, pokazać firmie, że Europa jest nasza. Także I tak naprawdę wiemy, o co chodzi, tak? Bo sukces się wiąże tylko z jedną rzeczą. Ilu ludziom tak naprawdę pomożemy, na jaką skalę się odważymy. I fajnie powiedział Dato Keno w Nowej, Dato Kenny w Nowej Zelandii. Ja to trochę inaczej pojmowałem, natomiast jeżeli codziennie mam jakieś wyzwanie z czymkolwiek, a one się pojawiają, tak? Bo to jest codziennie nowa gra i to jest tylko gra ciebie z tobą. Ja mówię do siebie, że to jest gra moja ze mną. Każdego dnia od nowa, także odważmy się na więcej, postawmy sobie jeszcze wyższe cele, bo jeżeli my postawimy wysokie cele, to ci ludzie, którzy dołączyli lub dołączą, jeżeli ktoś jeszcze nie ma zespołu, to ci ludzie dołączą do nas, bo oni nam ufają i oni wierzą, że po prostu my ich poprowadzimy. I jak my mieliśmy dzisiaj wcześniej rano spotkanie z doktorem Limem, to te cele, które dzisiaj jeszcze mnie przerażają, ja wiem, że po powrocie z Pragi będę musiał jeszcze co najmniej razy dziesięć podnieść je do góry. Także i tego Wam, kochani, życzę i zostawię czas dla kolejnych mówców, bo jest niesamowita wartość, że będziemy mieli sposobność posłuchać y, zarządu. Także dziękuję Wam bardzo.